Kochani moi, witam Was dzisiaj na kanale Sięgnij do Natury, gdzie poruszam zagadnienia zdrowia, urody, ale też i rozwoju osobistego. I dzisiaj przychodzę do Was z takim króciutkim ćwiczeniem, które bardzo pomaga też w procesie takiego głębokiego pokochania i zaakceptowania samego siebie. Jest to przepiękna mantra, którą wczoraj otrzymałam z przestrzeni mojego serca. Składa się ona tylko z trzech słów, ale jakże ważnych, bo zobaczcie, nawet tak mówimy w Świętych Księgach, że na początku było Słowo, a potem Słowo ciałem się stało, dlatego że słowa, szczególnie te, które wypowiadamy na głos i któremu też nadajemy intencję, czyli łączymy je z naszym głębokim uczuciem i tak jak właśnie samo słowo intencja mówi, takim pragnieniem, żeby nabrały takiej mocy sprawczej, przejawiały się w realnym też jakby tutaj sprawczym naszym działaniu. Te słowa są niesamowitą, przepiękną energią. I te trzy słowa, które chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, do mantrowania których chciałabym Was zachęcić, brzmią następująco. Kocham siebie, doceniam siebie i wybaczam sobie. Te trzy słowa są też takim otwarciem, początkiem drogi właśnie ku kochaniu innych, bo zobaczcie, moi drodzy, jeżeli siebie pokochamy i siebie docenimy, czyli do jakby ocen, które należą do domeny naszego umysłu, bo nasz umysł cały czas wartościuje, ocenia dobre, złe, dodamy do, czyli um, docenimy, zamieniając ocenę na akceptację, to my jednocześnie nauczymy się, kochani, akceptować tych, którzy nas otaczają. Ja to tak głęboko poczułam, dlatego właśnie to słowo doceniam siebie, bo my siebie cenimy zazwyczaj jakby za takie pozytywne aspekty, natomiast tu, w tym docenieniu, moja dusza powiedziała mi, że chodzi o to, żebyśmy objęli akceptacją też swój cień, czyli te emocje, które na co dzień wypieramy, lęk, chociażby gniew, poczucie krzywdy i przez przyjęcie tych emocji, o czym Wam już mówiłam właśnie w tym ćwiczeniu Rezusa, pomogli też naszemu sercu w uwolnieniu, bo dopiero jak coś przyjmiemy, obejmiemy akceptacją i miłością i zrozumieniem, my możemy to uwolnić. I to jest bardzo, kochani, ważne, bo jeżeli my przyjmiemy siebie z tym cieniem, z tymi negatywnymi też emocjami, z tą swoją słabością, z cierpieniem, które w nas jest, z niemocą, z chorobą, taką postawą będziemy potrafili też W takiej postawie będziemy potrafili być względem drugiego człowieka. I tak naprawdę ktoś kiedyś mądrze powiedział, miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się ocenianie, a zaczyna wdzięczność. Dlatego to wybaczenie, o którym Wam mówię jako zmiana perspektywy, jest tutaj właśnie tym trzecim ogniwem, bo ja teraz, kochani, rozumiem głęboko, że ci, którzy mnie skrzywdzili i zranili, sami byli ofiarami nierozumienia siebie, nie, nie, umie-, znaczy braku umiejętności przyjmowania jakby tych swoich emocji, gdzie się przerzucili, odreagowali na mnie. Mówimy też potocznie, że mm, największym krzywdzicielem jest ten, kto sam w sobie ma cierpienie, ból i lęk, z którym się jakby nie pogodził, nie zaakceptował i nie odreagował go. I kiedy my to, kochani, zrozumiemy yy, i damy wybaczenie jednak osobie i drugiej yy, istocie, która przychodzi do nas właśnie z tą bolesną lekcją, to my, kochani, stajemy się coraz wolniejsi, coraz lżejsi. Jest nam coraz łatwiej wędrować, jak ja Wam powiedziałam, od lęku do miłości. Dlatego ta mantra. Zaczynamy tu od siebie. Kocham siebie. Doceniam siebie, akceptując w sobie również swój cień, swoje błędy, swoje porażki. Te ślepe zaułki w labiryncie właśnie życia. Doceniam siebie za to, że jestem właśnie w tym procesie uczenia się na błędach i wybaczam to sobie wszystko, puszczam, uwalniam. Bo wybaczenie to jest po prostu puszczenie, kochani. Nie negacja, nie wypieranie, ale puszczenie. Przepuszczenie <laughs> swobodne przez serce tych zalegających emocji, aby odpłynęły i serce samo mogło wypełnić się miłością. Kocham Was całym moim sercem i zachęcam do tego, abyście sobie jak najczęściej w ciągu dnia mówili tą mantrę czy zapisywali, bo działa ono podobnie jak też proces Ho'oponopono. Po prostu pozwala nam się uwolnić i stawać się coraz pełniejszym radości, wdzięczności, miłości, a przecież o to nam właśnie tu chodzi. Dziękuję. Jestem zaszczycona, że mogłam przyjść i powiedzieć do Was dzisiaj te parę prostych słów z życzeniami, aby te słowa dla nas ciałem się stały, czyli przejawiały się również w zewnętrznej rzeczywistości, czyli abyśmy otrzymali to, co dajemy, czyli byli kochani, docenieni i nasze błędy, nasze porażki były nam lekko wybaczane i zapominane.